Liczymy sobie dzisiaj kilka granic, w których występuje silnia. I one są bardzo przyjemne. Zazwyczaj w tych zadaniach chodzi o to, żeby większe silnie jakoś tak zastąpić za pomocą mniejszych silni. I rozpatrzmy sobie na początek taką jedną rzecz, żeby wiedzieć, skąd to się bierze, a nie uczyć na pamięć. No to na przykład weźmy sobie dziesięć silnia. Zobaczmy, że to jest jeden razy dwa razy trzy. Pewnie może niektórzy to wiedzą, ale dla tych, którzy nie wiedzą, skąd to się bierze, to rozpiszę. dziesięć silnia to jest wymnożenie takie od jeden do dziesięciu. I zauważmy, zauważmy, że tutaj oto to jest osiem silnia, prawda? Od jeden do ośmiu. Więc dziesięć silnia możemy zapisać, że to jest osiem silnia razy dziewięć razy dziesięć, ale też możemy powiedzieć tutaj, że to jest dziewięć silnia, prawda? Więc możemy zapisać, że dziesięć silnia to jest dziewięć silnia razy dziesięć. No i w ogóle byśmy chcieli, to możemy zapisać, że to jest sześć silnia razy siedem razy osiem razy dziewięć razy dziesięć. Czyli tą mniejszą liczbę silnia razy to, co nam brakuje do tej większej liczby. Weźmy na, na przykładzie n. N silnia to jest jeden razy dwa razy trzy razy n minus dwa razy n minus jeden razy n. Więc możemy na przykład zapisać, że to jest n minus dwa silnia razy n minus jeden razy n. Lub równie dobrze, że to, je, że to jest, o, a tu się kryje n minus jeden silnia, to jest n minus jeden silnia razy n. Żeby tego nie mylić, że czasami widziałam, że po prostu y, mniejsza silnia za pomocą większej zapisana, nie, tą większą silnię, czyli n, zazwyczaj trzeba zapisać po prostu w tych zadaniach za pomocą mniejszej silni pomnożonej przez to. No i tutaj weźmy pierwszy przykład. Tutaj najmniejsza silnia, jaka występuje, to n minus jeden. Moglibyśmy każdą z tych silni za pomocą n minus jeden, a możemy też trochę sprytnie i na przykład zauważyć, znaczy to musicie kilka przykładów przerobić, żeby to zauważać, to z czym połączyć. Tą górną n silnia, zapiszę sobie, że to jest n minus jeden silnia razy n, tak? Bo to mi się wtedy skróci z tą tutaj na dole n minus jeden silnią. A teraz jeszcze nam tam zostało o ta część. Jak to rozpisać, żeby też się tak pięknie skróciło? Zostawmy na górze tą n plus jeden silnię, bo to jest mniejsza silnia, a tą dolną zapiszmy za pomocą n plus jeden silnia razy n plus dwa, tak? To jest ta jeden mniejsza silnia razy ten składnik, który, który nam zostaje, o tak jak tu było w tym przykładzie. Ta mniejsza silnia razy ten składnik ostatni. No i tutaj nam się dużo skróci to z tym, to z tym. I tak naprawdę mamy granicę N przez n plus dwa. A to jak ktoś już porobił trochę tych granic, to już widzi, że to jest po prostu jeden, tak? Jak ktoś nie widzi, wyciąga n przed nawias i też wychodzi. Dobra, kolejny przykład. Tutaj najmniejszą silnią, co u nas jest dwa n, tak? dwa n silnia i tutaj mamy no tylko dwa składniki, więc po prostu spróbujmy zapisać wszystko za pomocą silni dwa n. Czyli dwa n plus dwa to będzie dwa n silnia razy, razy dwa n plus jeden, dwa n plus dwa minus dwa n silnia, na dole dokładnie to samo. I teraz co? Wyciągamy tą dwa n silnia przed nawias, bo nam się fajnie skróci. I na górze nam zostanie dwa n plus jeden, dwa n plus dwa minus jeden. Jak wyciągniemy i na dole wyciągamy i nam prawie to samo, tylko że z innym znakiem zostaje. I nam się te silnie skracają. No i tak w tych zadaniach o to chodzi, żeby zapisać za pomocą mniejszej silni, ta silnia się skraca, już jest totalnie normalny problem. I tutaj jak to byśmy wymnożyli, to by się okazało, że i wyciągnęli n kwadrat przed nawias. Można to zrobić, ale no jak ktoś już porobił, to tak jak mówię, widzi tak jak ja, że to jest po prostu jeden. Ok, jeszcze mamy dwa przykłady z silni. Teraz coś takiego. I to pamiętamy, jak to się rozpisuje, ten dwumian Newtona. Zaraz już to rozpiszę, że to jest n do kwadratu silnia przez, na górze to jest tak, n kwadrat minus dwa silnia razy dwa silnia. Tak się to rozpisuje. Jak ktoś nie wie, to niech wpisze w Google dwumian Newtona i znajdzie. A na dole co my tu mamy? Możemy już zamienić. Tutaj w tym nawiasie jest ciąg arytmetyczny, prawda? Więc wzór na sumę ciągu arytmetycznego, pierwszy wyraz plus ostatni przez dwa razy ilość wyrazów, a to wszystko jest do kwadratu. To się równa. I na górze mamy y, takie wyrażenie n kwadrat silnia przez n kwadrat minus dwa silnia. Więc co? Zapisujemy większą silnię za pomocą mniejszej silni, tak jak wcześniej. Czyli n kwadrat silnia to jest n kwadrat minus dwa silnia razy n kwadrat minus jeden razy n kwadrat, a na dole n kwadrat minus dwa silnia. No tu dwa silnia to jest po prostu dwa, tak? Tu się nam skraca. A na dole mamy jakie wyrażenie? jeden plus n, jak podniesiemy do kwadratu, cztery razy n kwadrat. To się równa.
I zostaje nam, teraz może za pomocą jednego ułamka to zapiszmy. Wymnożymy tam na górze licznik, czyli będzie n do czwartej minus n kwadrat, chociaż nie wiem czy... A, wymnóżmy. I na dole będzie dwa razy i to co było. jeden plus n kwadrat, n kwadrat przez cztery. Aha, miał być jeden ułamek, a ja dalej za pomocą dwóch. No dobra, to teraz już będzie jedna kreska ułamkowa. Dwójka idzie do góry, czyli będzie dwa n do czwartej minus dwa n kwadrat. No i chyba musimy też wymnożyć to, co jest na dole. Chociaż już widać, co tam będzie, ale weźmy, tutaj byłoby n kwadrat, czyli ze wzoru stosownego mnożenia, czyli będzie razy n kwadrat, to będzie tutaj n do czwartej, tutaj będzie, byłoby plus dwa n w nawiasie, czyli plus dwa n, ale tutaj jest razy n kwadrat, czyli dwa n do trzeciej plus n kwadrat. No i tu już widzimy, że ta granica, jak wyciągniemy n do czwartej, to będzie po prostu dwa. I ostatni już tu przykład z tej silni. Najmniejszą tutaj, zobaczmy, mamy trzy wyrażenia. Najmniejsza to jest po prostu n silnia, czyli zapróbujemy wszystko za pomocą n silni zapisać. Nawet mianownik tak trochę zamienię, bo n silnia do kwadratu to jest po prostu n silnia razy n silnia. A na górze mamy tak, n plus jeden silnia to jest n silnia razy n plus jeden. Jak ktoś tego nie widzi, to sobie po prostu rozpisać tak jak ja na samym początku i, i też to zobaczy. A n plus dwa silnia to jest n silnia razy n plus jeden razy n plus dwa. I co nam się pięknie skraca, to z tym, to z tym. Mamy co? Nieskończoność na górze razy nieskończoność razy nieskończoność, a to jest po prostu nieskończoność. Koniec. Jak macie jakieś fajne przykłady z silnią, to możecie gdzieś tam napisać, wysłać, to też chętnie zrobię. Ale wydaje mi się, że one wszystkie to tak na tym samym polegają.